Wśród wielu bardzo pięknych roślin rosnących w naszym ogrodzie chciałabym Państwu przedstawić krzewy, pnącza i byliny, które są tymi najpiękniejszymi w czerwcu, zachwycają kwiatami, pachnącymi kwiatami, kolorem kwiatów, kształtem liści. Zachwycają nas przede wszystkim też tym, że nie musimy im poświęcać zbyt wiele uwagi, zwłaszcza gdy jest susza, nie musimy podlewać, nie musimy tak bardzo pielęgnować, choć oczywiście w tej grupie znajdą się też takie, które są cudowne i bez których trudno wyobrazić sobie ogród, ale musimy im poświęcić znacznie więcej troski, uwagi. Ale tak jak powiedziałam, no niestety nie możemy sobie wyobrazić ogrodu chociażby nawet bez tych pięknych, wspaniałych róż. Królowa w ogrodzie musi być i królowa jest tylko jedna. Zapraszam więc Państwa do obejrzenia takiej krótkiej galerii roślin z czerwca, które ja wybrałam i uznałam, że są tymi naprawdę najpiękniejszymi w naszym ogrodzie. Ale przecież w Państwa ogrodach rosną również jeszcze inne rośliny i macie pełne prawo uznać, że w czerwcu jednak najpiękniejsze w Waszych ogrodach są inne rośliny. Ja przedstawiam tutaj te z naszego. Pięknymi, dostojnymi roślinami czerwca są oczywiście róże. Róże, królowa ogrodów, przepiękna, ale róża na pewno nie jest tą rośliną, którą można zaliczyć jako roślinę bezobsługową. To są rośliny, które wymagają ciągłej pielęgnacji i ciągłego doglądania, ale mimo wszystko warto je mieć w ogrodzie. Są naprawdę przepiękne, w przeróżnych kolorach. No oczywiście zapach to już Państwo różany doskonale znacie. Jedne pachną bardziej intensywnie, inne troszeczkę mniej. Są takie, które naprawdę mają cudowny, przepiękny zapach różany. Tutaj przy domu jest róża Elfie, bardzo piękna róża. Pod nią róża Lovely Green i oczywiście ostróżki, niebieskie ostróżki, moje ukochane. Uwielbiam ostróżki. I coraz więcej kwitnących już liliowców razem z różami.
Najpiękniejszym pnączem czerwca jest ten kwitnący przepiękny nade mną wiciokrzew. To naprawdę bardzo piękne pnącze, dlatego że kwiaty nie tylko że pięknie wyglądają, ale też cudownie pachną. Bardzo intensywnie pachną, zwłaszcza o poranku i wieczorem, czy gdy jest ciepły dzień, zapach roznosi się po całym ogrodzie. I mogłabym powiedzieć, że wiciokrzew tak naprawdę jest niewymagający, ponieważ wystarczy mu podpora, czasem przycinanie, żeby za bardzo tutaj się nie rozrastał. Jest oczywiście przycinany, nie podlewam. Nie jest atakowany przez szkodniki, chociaż wiele osób przychodziło do ogrodu i mówiło, że u nich atakuje wiciokrzew mszyca. U nas to się nie zdarzyło, ale z kolei zdarza się, że bywa czasem porażony przez mączniaka prawdziwego i wówczas trzeba wyciąć pnącze prawie do samej ziemi. Ono się szybko regeneruje, odrasta bardzo szybko, ale innego ratunku w naszym ogrodzie nie ma, chyba że ktoś zastosuje środki opryski chemiczne. Więc myślę, że tym pięknym i pachnącym pnączem czerwca jest właśnie wiciokrzew. Teraz jest poranek i wiciokrzew cudownie pachnie. I oczywiście miododajny, przyciąga bardzo dużo owadów. Do najładniejszych i najciekawszych drzew czerwca zaliczam perukowce. Perukowce są cudowne ze swoimi moherkami. Ozdabiają nie tylko z przepięknych, ciekawych liści, ale i właśnie przede wszystkim te niesamowite, puszyste moherki. Perukowiec o bordowych liściach ma czasem tak, że peruczki bardzo szybko mu opadają i tym razem też tak się stało, właśnie niewiele peruczek mu zostało, ale mimo wszystko perukowce zaliczam do tych bardzo pięknych, bardzo ciekawych krzewów.
Wśród najpiękniejszych krzewów czerwca nie sposób nie wymienić czy pominąć jaśminowca wonnego, czyli zwanego jaśminem. To cudowny, przepiękny, pachnący krzew o białych, kremowych kwiatach, który zawsze, odkąd przynajmniej ja pamiętam starsze osoby, królował w ogrodach wiejskich, w ogrodach naszych babć. Rósł obok oczywiście wiosennego, majowego bzu i wielu innych kwiatów, ale właśnie jaśmin jest tym przepięknym, cudownym krzewem i jak tutaj widać na naszym przykładzie, daje się naprawdę formować. Od dołu obcinałam gałązki, zostawiłam chyba tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć pędów, które puściłam do góry, przywiązałam je razem i tworzę u góry taki, tutaj troszeczkę tworzyłam kopulasty kształt, ale troszeczkę te dolne gałęzie tutaj jakby opadły, wyłamały się i gdy całkowicie jaśmin przekwitnie, ja przytnę i będzie miał taki bardziej kulisty, zwarty kształt i naprawdę co roku przepięknie kwitnie i cudownie oczywiście pachnie. Do pięknych bylin czerwca zaliczam bezobsługowy przetacznik o pięknych, błękitnych kwiatach, przetacznik siwy. Bardzo piękna, bardzo wdzięczna bylinka i możemy sobie odpoczywać w ogrodzie i podziwiać jej przepiękną urodę. Wśród cudownych bylin czerwca, które polecam, które rosną w naszym ogrodzie, uznaję je za najpiękniejsze, niewymagające, to oczywiście lawenda. Lawenda przepiękna, fioletowa, o fioletowych kwiatach, lawenda pachnąca i lawenda o ogromnych zastosowaniach w kuchni, medycynie i w kosmetyce. I szałwia, przepiękna szałwia, jeszcze kwitnąca. To oczywiście bardzo piękna bylina, którą warto w czerwcu posadzić w ogrodzie. Odwdzięczy się cudownymi kwiatami w kolorze białym, niebieskim, fioletowym, różowym. I oczywiście są to kwiaty miododajne. To też jest bardzo ważne dla przyrody, dla środowiska. Przyciągają owady, dzięki czemu możemy podglądać różne kolorowe motyle, trzmiele, pszczoły.
Wśród najpiękniejszych bylin czerwca są oczywiście ostróżki, obok lawendy i szałwi, czyli tych, które rosną w naszym ogrodzie, tych bezobsługowych, muszą być ostróżki, chociaż ostróżki już są bardziej obsługowe. Jeżeli chodzi o suszę, nie są one aż tak wytrzymałe jak szałwia czy lawenda i gdy sucho trzeba je podlewać, to jednak bardzo trudno jest przejść obojętnie koło przepięknych kwiatostanów wysokich, szczelistych, białych, różowych, niebieskich, fioletowych, pełnych. Ostróżki, które też zawsze królowały w ogrodach naszych babć, też kojarzą się z ogrodami oczywiście wiejskimi.